Jasność na minimum, w tle smutna muzyka. Możemy zaczynać. Witam w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dziś na spokojnie. Chciałem zrobić taki film ze względu na to, że jest strasznie dużo radości, a taka trochę formuła smutna też może się fajnie oglądać, powiedzmy. Nie zawsze trzeba się cieszyć. To jest moja opinia. Ze smutku również możecie cieszyć. Dziś, tak jak widać, dużo się zmieniło. Tak wygląda mój dom. Wchodzę przed dom, widzę nowy jakiś dom, którego totalnie nie było. Tak w ogóle zaobserwowałem plus z posiadania czegoś takiego przed domem. Przed chwilą weszedłem do domu, tutaj stał creeper. Normalnie spłonął, ja zebrałem loot na S. Ciekawi mnie, czyj to jest dom w ogóle. Czy to jest dom Mentosa? On rzeczywiście tu pozostał. Tak dodatkowo powiem, że w tym filmie postaram się nie robić za bardzo cięć, ze względu na to, że jest to taka dość nietypowa formuła i wolę zachować jakby ten klimat. Pozwolę sobie wejść tutaj. Taki jeden wyjątkowy odcinek, gdzie nie będzie za bardzo cięć, może być dość przyjemny moim zdaniem do oglądania, więc nie wiecie co? Albo dobra, już tak daleko zaszliśmy, to sprawdźmy. Wow. Nie żałuję, że tu zszedłem. Bardzo ładna podłoga, mieniąca się w ogóle na moim teksturpaku. Bardzo mi się podoba to rozwiązanie. Wydaje mi się, że to prędzej jest do Mentosa, chyba że Madasty realnie przeszedł tutaj do nas. Ale nie mam pewności co do tego. No tak się wprosiłem trochę, ale myślę, że nie będą mieli tego za złe. Nie mają tutaj tabliczki, że nie mogę wchodzić, więc... Tu Ender Chest i taki krzyż, okno. Tak sobie pomyślałem, Minecraft nie jest miejscem, gdzie szczególnie można przekazać swoją intencje twórcze, ale też nie jest jakoś super miejscem, gdzie to nie można robić. Taka gra nawet nie musi być wcale nieciekawa. Mi by się przyjemnie oglądało siebie grającego. Zresztą będzie się przyjemnie oglądało, bo zawsze oglądam siebie po tym, jak sobie pogram trochę. I tego. Wydawało mi się, że jeśli do mojego domu zastosuję różną kolorystykę, wiecie, dach to dachówka, tutaj drzwi jakieś, tutaj takie obramówki, będzie wyglądał spoko. Nie wyszedł do końca tak, jak sobie wyobrażałem. Miał być bardziej widowiskowy, jest taki typowo, typowo zwykły. Co to jest? Ktoś mi dropnął bloka i podmienił na zwyczajny. Nieprzyjemnie. Bo no <laughs> przynajmniej zdziwiłem się, gdy zobaczyłem blok jednolity na tym domu i patrzę, on wygląda naprawdę dobrze. Możesz zombie mi tutaj nie wydawać odgłosów pod moją działką. Dziękuję. Naprawdę nieźle się prezentuje, szczerze. Nie spodziewałem się, że jeden kolor zrobi taki efekt. No ale cóż, zrobił. Nie wiem, czy teraz czuć się Słaby w budownictwie. No to nie jest dom z poradnika, to jest taki akurat dom. Ale dobra. Zostawmy na ten dom spokoju, to zrobimy sobie takie okno. Czy tutaj mamy wypolerowany, ale to jest adres, to nie to. Tutaj mamy półpłytkę idealną. Będę mógł ją podmienić. A dzisiaj, jak można zauważyć, nie dało się nie zauważyć, jesteśmy bez teammateów, którzy zawsze robią, nie wiem, czy nazwać to content, czy po prostu darcie mordy w tle. A i tu półpłytka, no dobra, nic się nie skapnie, ale taka ciekawostka dla ludzi z odcinka, to jest półpłytka, tu nie. Nawet widać, ale no, ten tego. Nie pomyślałem, że tu są bloki. Szkoda, że nie pada deszcz. Akurat dziś to by było w miarę przydatne i nie byłoby czymś, na co można narzekać. Ja ogólnie lubię deszcze w grze czy nie w grze. Ale no, nie przyfarciło się nam. Tutaj widzę, postawili jakieś drzewka. Tych większych zmian nie wiem, czy Brian w końcu wybudował coś na górze, bo słyszałem, że budował. Mogę przejść się przekonać. Zakaz wejścia, o lol. Wprowadzili to. Ale do portalu nie było mowy o zakazaniu wejścia, trochę tak głupio. <laughs> To jest nasz portal, więc nie wiem, kto to zakazał, ale to później po tym porozmawiam. Chciałem powiedzieć, że nie będzie słychać też stukania w klawę, ponieważ Mentosa dzisiaj nie ma. Nikogo nie ma, więc Mentosa również. No ale tak tylko dodam, że to nie ja, że ja mam jakąś zrąbaną klawę, tylko po prostu jak gramy z Mentosem, to jego jest w tle słyszalna. Tak to wygląda. Tutaj te alpaki lamy. Piękna wioska z góry widoczna. Poszedłbym, myślę, sprawdzić ten teren wokół. Tak w ramach przechadzki. Ale tam nie byłem jeszcze. Tak naprawdę chyba. Akurat zachód słońca, więc nie najgorzej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie byłem przekonany co do tego afrykańskiego biomu, lecz nie prezentuje się najgorzej, szczerze. Nawet się zlewa nie najgorzej z tymi zwykłymi. Tu już mamy typowo zwykły biom.
Ładnie za nami zaszło sobie słońce. A z drugiej strony wschodzi księżyc. Nie muszę tego opisywać, chyba każdy ma oczy i to zaobserwował. Ja w mojej enchantowanej zbroi lekko tutaj się świecę. Wezmę pochodnię i kontynuuję drogę. Tu jeszcze kawałek przejdziemy się, myślę. Tak specyficznie mi się strzała wbiła akurat. Cóż poradzę na ten fakt. Za nami w oddali widać nasze wyspy. A ja myślę, że w tym oto miejscu po krótkiej przechadzce możemy się żegnać. W następnych odcinkach z Minecrafta trochę bardziej ożywienie kontentu. To był taki jednorazowy test. No i cześć. Wow, to jest w cholerę tak klimatyczne, mocne i ponure, że no, ciekawie to wygląda. Tylko na najlepszym Mietek Packu, połączeniu shaderów i tekstur packów i dodatków można ujrzeć tak piękny widok, a ja udałem się tutaj, bo widziałem, że czeka na mnie oto złoto. No to jest siekiera, jest jabłko, to dobrze, bo jedno straciłem. I bloki złota też straciłem, oprócz innych jeszcze rzeczy, które straciłem.